Witajcie, z tej strony Ozit, to jest drugi odcinek z serii Bully Scholarship Edition. I znalazłem jedną z 75 gumek do kolekcji, więc biegnijmy. Teraz bodajże mamy misję, no to biegnijmy na tą misję. Jezu, jak ta gra ścina! Dlaczego? A tam nauczyciel szedł, to nie będziemy go jeszcze upokarzać. Dobra. D-set.
You seem to be making yourself quite comfortable here, my boy.
I'm just trying to fit in.
By fighting? By making a nuisance of yourself? That is not the Bullworth way, boy.
Yeah, you could have fooled me.
What?
I said you could have fooled me. This place is full of bullies and maniacs.
What?
Nonsense! That's just school spirit. Hijinks. Why, in my day, we felt nothing of castrating the new boys. I want you to stop this nonsense, Hopkins. I want you to behave yourself. You might learn something.
Fine. Can I go now, sir?
On your way.
Hey, I saw you sucking up to Crabblesnitch.
What? Shut up!
Screw you, new kid. This is what we do to teachers' pets around here.
You better not. Ow!
O nie.
Come here, you little.
Yeah, come and get me.
O nie. Tak się bawić nie będziemy.
What you gonna do?
Przeskakuj! Jimmy. A teraz taki niby kozaczek był, a ucieka przed nami. Nie zgub Davisa, on jest X na radarze. Szybciej, Hopkins! What the fuck, jakąś mapę włączyłem. O, zostawił. Dobra, szybko biegnijmy w stronę jakiś napój. Tak, Beam Cole. Dostaliśmy. Otwórzmy teraz bramę i biegnijmy dalej. Ty jesteś mięczakiem, ty przede mną uciekasz. Ojej. Kolejny zostanie przez nas pobity. Już drugi z rzędu, co tym razem nas czeka. Przewróć. To nie było przewrócenie, to było odepchnięcie według mnie, ale nie będę się kłócił z twórcą spolszczenia. Otwórz! O, poziom wyżej jest ich aż dwóch.
Get away from me!
Zmiękłeś teraz, tak? O, wow! To ty mnie kopnęłeś? To masz za to. Lewy, prawy, lewy, prawy, lewy, prawy. O, teraz czas się wziąć za Davisa. Podnieśmy broń, na przykład taką cegłę i rzućmy mu w twarz. Tak, 1/4 HP ci zabrało. I co teraz na to, Davis? Może chcesz dostać teraz z klapka bodajże od śmietnika.
I could hurt someone with this.
A masz klapką. I jeszcze na dodatek jeszcze raz cegłą. O, i spadasz. Mięczak ci pokazał, gdzie twoje miejsce. Jej. Zdobyliśmy procę, więc wyszło na plus. Tu, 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 tu.
Nice work, Jimmy.
Zobaczyć slingshot. O, mamy teraz lekcję. Więc szybko pobiegnijmy do szkoły. Ostatnio była lekcja bodajże chemii? Tak, chemii. Teraz nie wiem, czego będzie, nie wiem, matematyka.
I wish someone would
WF. Nie no, WF to raczej na boisku, jeśli takie w tej grze jest. Nie wiem, zobaczymy.
Are you cutting class?
Biegnij, Bully, biegnij. Bully. Czemu ja mówię na Jimmy'ego Bully? Dobra, otwórz drzwi. Na którym jest to piętrze? Na wyższym czy na tym? Chyba na tym. English! Lekcja języka angielskiego. Dobra, zobaczmy, co tutaj.
Ah, hello, class.
Z czego będziemy pisać test.
The curriculum demands that you do these vocabulary assignments. Why do you finish them here in class? That way you'll have more free time.
Znajdź jak najwięcej słów, zanim upłynie czas. Dobra, no. Aha, to... <coughs> Sorry. To taka rzecz. Jakie... O, widzę tutaj już jedno słowo. A mianowicie well.
Good one.
Co tutaj jest jeszcze? Taka spokojna muzyka. Taka do zastanowienia się. Low?
Good show.
Tak. Low to może mow.
Well done.
O, jest! Nawet nie wiem, co to znaczy, ale dobra. Trafiłem.
Nie, nie chcę zakończyć. No.
That's right!
Tak, dobrze. 29% tego testu. Gdybym mieszkał w Stanach Zjednoczonych, byłoby to nieco łatwiejsze. Dobra, zobaczmy, co tutaj jeszcze dalej. O, le to jest bardziej po hiszpańsku.
Try again, James.
Oły. Owl. Oulm.
I don't think that's in the dictionary.
A zobaczmy to owl.
Keep it up!
36%. Co to jest? Mellow. No właśnie.
I'm afraid that's not English.
Nie, nie, nie tak. Ile zostało nam czasu? Minuta i 18 sekund.
Good one.
Dobra, 48%. Co tutaj jeszcze może być?
That has to be some sort of slang, yes?
Właśnie, mol.
Try again, James.
To przez 2L może będzie?
Good one.
Tak, zdaliśmy ten test. Dalej nie wiem, co tutaj może jeszcze być. Może coś na E?
Try again, James.
Elo.
Try again, James.
Nie wiem. L. M. Elm.
Good one.
O, Elm. No dobra, zdaliśmy. <coughs> Zdaliśmy i... No, nie wiem, co tutaj... Nie widzę dalej jakichś słów. Dobra, spróbujmy jeszcze.
Try again, James. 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 Try again, James.
To już był totalny spontan, ale zdaliśmy tą lekcję.
Try again, James. Well done, James. Well done indeed.
Pierwszą z 5. Twoje przeprosiny. No nie! Znowu mu muszę oddawać pieniądze.
Russell smash, stupid face!
Dobra, mogę cię przeprosić, ale
Oh, please.
Puke brain!
Hey, what's new?
pieniędzy nie będzie. Dobra, poszedł sobie. Przeprośny bonus dostępny.
I'm getting good at this. That's it?
Dobra, jest przerwa, to sobie możemy na jakąś misję. Wkradniemy się do szafki, a czemu nie?
Co tutaj będzie ciekawego? Team Football, jakiś strój. Do futbolu bodajże. Dobra. Ja myślę, że zrobimy sobie tą misję i to będzie już koniec. Albo... Nie wiem, zobaczymy. Poczekajcie, ja sobie jeszcze zapiszę tylko grę. Zrobię teraz cięcie i zobaczymy się za chwilę. Okej, już jestem na miejscu, gdzie zaczynamy misję. Zacznijmy ją.
So that's a good idea, right?
Yeah, okay, all right, sure, I'll do it.
<laughs> Hey man, what's going on?
Not much.
I was just telling Petey here about my idea to take over the school. I mean, my plan for us to take over the school.
What plan?
Don't worry, Jimmy. It's just a little something I came up with. It's sink or swim, my friend. And if you're good at swimming, you gotta let the losers drown. Why don't you guys leave the thinking up to me?
What?
What? What the? Can't you say anything else? <laughs> You know what, Petey? You were right. Jimmy is pretty dumb.
What'd you say about me?
Whoa, nothing, no. All I said was that you had to be pretty dumb to get expelled from so many schools, that's all.
O nie.
<laughs>
Relax, James. All he said was that you must be dumb. Or maybe you're all messed up because you came from a broken home.
What'd you say about me, dwarf?
Come on, dude. Chill.
No. Gary's taking everything out of context, man.
Whoa, whoa, whoa. Don't lie, Petey. Don't you lie. Because you know what happens to liars?
No, I'm not lying.
We kick them in the balls! <laughs>
O, to musiało boleć. No dobrze, tak
Come on, Jimmy. Let's go see how good you are with this new slingshot I heard you have.
Pitiemu, nie wiem jak odmienić jego imię, ale dobrze mu tak niech teraz zwija się z bólu.
Don't worry, friend. Nothing escapes my notice. I hear everything. You and me, we can do things.
<laughs> Dobra, nie płacz, Pity.
Jimmy, this way.
Idź z Garym do szkolnego autobusu. Pójdziemy. Tylko co tam będziemy robić? Jaki jest plan Gary'ego? Jak assassin schował się w tym śmietniku.
Hey, see if you can knock out the windows in that bus. I want to see your long-range skill.
No pewnie, że mogę rozwalić okna w tym autobusie.
Your skill shot. That's not a bad shot.
Jedno, drugie, trzecie, czwarte, piąte.
Weak. Come on, let's go down to the football field.
Udaj się na boisko, ale otwórzmy, bo tu coś jest.
I can use that.
No, znaleźliśmy drugą gumkę, a tutaj już nic nie ma chyba. Dobra, udajmy się na to boisko. Boże, jak on biegnie szybko. Jimmy, dogoń go. No, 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 boisko.
Go hide in that tree so you can mess.
Nawet ładnie. Ukryj się na drzewie i czekaj na trening futbolu.
I'm gonna do the sit-ups so you can watch some fun.
Okej, wejdźmy na drzewo. Usiądźmy. I w każdego, czy tylko w niektórych? Dobra. A przez tą gałąź mało widzę. Kamera tak się... A, w tego nie musieliśmy, ale oberwało mu się przez przypadek. Dobra, żeby nie był na nas zdenerwowany, to... Nie, on tu chyba nie wejdzie. No, już na bank nie wejdzie. Dobra, ściemnia się już. Nie chcę w tych leżących celować, chcę w tych, co... O. Okej, zrobiliśmy misję. Musiałem zrobić cięcie, ponieważ Bully przestał działać. I musiałem włączyć action, ale... Dobra, biegnijmy. Do naszego pokoju. Rzucałem siebie w jakimiś toksycznymi... Co to było? Rzucałem siebie butelkami. Normalnie patologia jest w tej szkole. Dobra, chyba się trochę pogubiłem. Gdzie ja mam iść? Aha, dobra. <coughs> Sorry, ten kaszel mnie męczy.
A little help. Wiecie co? Tą misję wykonamy w następnym odcinku. Teraz już skończę. Zapiszmy sobie. Tak. Dobra, zapisaliśmy. Budzi się punktualnie o 8 rano. Przebierzmy się. Ubiór. Dobra, nie będziemy się przebierać, bo to nie ma teraz sensu. Niech pójdźmy w tym spać. A więc do kolejnego odcinka lajkujcie, subskrybujcie i wyczekujcie kolejnych odcinków. Cześć!